Historia Santo Expedito zaczyna się owiana tajemnicą i wiarą, z kilkoma udokumentowanymi szczegółami historycznymi, ale duchowym dziedzictwem obejmującym stulecia. Znany jako święty od pilnych spraw, jego postać inspiruje miliony wierzących na całym świecie, szczególnie w czasach potrzeby i rozpaczy. Jego oddanie stale rośnie, dotykając serc ludzi w każdym wieku i każdej kulturze. Według tradycji Expeditus był rzymskim żołnierzem żyjącym u początków chrześcijaństwa, w pierwszych wiekach ery chrześcijańskiej. Pełnił funkcję dowódcy legionów armii cesarskiej, co wiązało się z dużą odpowiedzialnością i prestiżem. Jednak jego pozycja nie oddaliła go od Bożego powołania, które radykalnie przemieniło jego życie. Legion pod dowództwem Ekspedytusa słynął ze swojej siły i dyscypliny, broniąc granic Cesarstwa Rzymskiego przed barbarzyńskimi najeźdźcami. Stanowisko to jednak stawiało go w stałym kontakcie z powszechnymi w tamtym okresie prześladowaniami chrześcijan. Brutalność cesarstwa wobec wyznawców Chrystusa zasiała ziarno wątpliwości w sercu dowódcy, co doprowadziło go do zakwestionowania własnej wiary. Punkt konwersji Santo Expedito to jeden z najbardziej charakterystycznych momentów w jego historii. Mówi się, że decydując się na przyjęcie chrześcijaństwa Expedito był kuszony przez diabła, który ukazał mu się pod postacią wrony i krzyczał „Kras, kras”, co po łacinie oznacza jutro. Pokusa ta sugerowała, że powinien odłożyć nawrócenie, odkładając w ten sposób decyzję o naśladowaniu Chrystusa. Jednak przyszły święty zareagował stanowczo i zdecydowanie. Depcząc wronę, odpowiedział słowem hodie, co po łacinie oznacza dziś. Ten gest symbolizuje wasz natychmiastowy i pilny wybór przyjęcia wiary chrześcijańskiej, odrzucenia pokus zła i bez wahania przyjęcia Bożego wezwania. Jego odpowiedź stała się emblematem dla tych, którzy z odwagą i wiarą starają się rozwiązywać pilne sytuacje. Po nawróceniu Expedito z zapałem przyjął doktrynę chrześcijańską, starając się żyć zgodnie z naukami Chrystusa. Nie tylko utrzymał swoją pozycję w armii, ale zaczął dawać świadectwo swojej wiary wśród żołnierzy, ryzykując życie, głosząc Ewangelię w kontekście wrogim nowej religii. Jego odwaga inspirowała wielu, ale także przyciągała uwagę przełożonych. Za panowania Dioklecjana, znanego z intensywnych prześladowań chrześcijan, Santo Expeditus został aresztowany z powodu wiary. Pomimo prób nakłonienia go do wyrzeczenia się Chrystusa i powrotu do praktyk pogańskich, pozostał niezłomny i do końca wyznawał swoją wiarę. Jego niezłomność w obliczu przeciwności losu uczyniła go żywym przykładem wierności Bogu. Według tradycji Santo Expedito poniósł męczeńską śmierć przez ścięcie głowy, znosząc swoją śmierć z odwagą i rezygnacją. Ofiarował swoje życie jako świadectwo swojej wiary, stając się męczennikiem, który będzie nadal inspirował przyszłe pokolenia. Jego śmierć nie była końcem, ale początkiem kultu, który szybko się rozprzestrzenił.
W następnych stuleciach kult Santo Expedito zaczął zyskiwać na sile, zwłaszcza wśród tych, którzy szukali jego wstawiennictwa w chwilach naglących i potrzebujących. Rozprzestrzeniła się jego sława jako świętego od spraw niemożliwych i pochopnych, a wierzący zaczęli go wzywać w obliczu pozornie nieprzezwyciężalnych kryzysów i wyzwań. Jednym z najbardziej uderzających aspektów Santo Expedito jest związana z nim symbolika. Często przedstawiany w stroju rzymskiego żołnierza, niesie krzyż z napisem Hodie i nadepnie na kruka z napisem Kras. Ta potężna ikonografia wzmacnia przesłanie szybkiego i wiary w działanie, ufając w Bożą opatrzność. Oprócz swojej wizualnej reprezentacji, Santo Expedito jest również pamiętany ze swojej prostoty i skuteczności jako wstawiennika. Wielu wierzących świadczy o łaskach uzyskanych dzięki modlitwie, od problemów finansowych po poważne choroby. Jego wstawiennictwo jest często opisywane jako szybkie i cudowne, co wzmacnia jego popularność. Oddanie Santo Expedito osiągnęło wielkie znaczenie w takich krajach jak Brazylia, Argentyna i Filipiny, gdzie jest on powszechnie czczony. Na przykład w Brazylii znajduje się kilka kościołów i kaplic poświęconych mu, a dziewiętnastego kwietnia, jego święto liturgiczne, tłumy wiernych obchodzą z wielkim zapałem. W wielu miejscach święto Santo Expedito obejmuje procesje, uroczyste msze święte i rozdawanie ulotek ze słynną dedykowaną mu modlitwą. Obchody te nie tylko wzmacniają wiarę wspólnot, ale także ukazują nieustanny wpływ dziedzictwa świętego na przestrzeni wieków. Kolejnym fascynującym aspektem jej oddania jest wpływ, jaki wywiera w czasach kryzysu. Podczas pandemii, wojen i klęsk żywiołowych Santo Expedito jest często przywoływane przez tych, którzy szukają szybkich rozwiązań i boskiej ochrony. Jego sława jako orędownika w trudnych czasach czyni go centralną postacią dla wielu ludzi. We współczesnym świecie przesłanie Santo Expedito jest nadal aktualne. Jego decyzja, aby nie odkładać powołania Bożego, jest potężnym przypomnieniem dla tych, którzy stoją przed duchowymi dylematami i codziennymi wyzwaniami. Uczy nas, jak ważne jest zaufanie Bogu i zdecydowane działanie, nawet w obliczu niepewności. Wśród niezliczonych świadectw łask uzyskanych za wstawiennictwem Santo Expedito wyróżnia się ufność wiernych w jego natychmiastową pomoc. Historie ludzi, którzy stanęli w obliczu kryzysów finansowych, decyzji dotyczących życia i śmierci, a nawet konfliktów rodzinnych, ilustrują, jak ich wstawiennictwo jest postrzegane jako światło pośród ciemności. Jednym z cudów przypisywanych Santo Expedito jest uzdrowienie kobiety, która cierpiała na poważną chorobę, której lekarze nie byli w stanie wyleczyć. Po żarliwych modlitwach do świętej kobieta niespodziewanie odzyskała zdrowie, co wywarło ogromny wpływ na lokalną społeczność.
To tylko jeden z przykładów mocy wiary i żywego świadectwa tych, którzy ufają wstawiennictwu świętych. Nabożeństwo do świętego Ekspedyta wzrosło zwłaszcza wśród najprostszych ludzi, którzy znaleźli w nim wiernego przyjaciela i potężnego orędownika. Dla tych, którzy stoją w obliczu napiętych terminów, trudnych decyzji lub chwil niepewności, modlitwa do tego świętego jest pocieszeniem i źródłem nadziei. Jedna z głównych modlitw do Santo Expedito zaczyna się od bezpośredniej prośby. Mój święty Expedito w słusznych i pilnych sprawach, wstawiaj się za mną u naszego Pana Jezusa Chrystusa. Apel ten ukazuje wiarę wierzących w swoją bliskość z Bogiem i zdolność szybkiego zaspokojenia ludzkich potrzeb. Prostota i jasność nabożeństwa do Santo Expedito sprawiają, że jest to droga dostępna dla milionów ludzi, którzy pragną wzmocnić swoją więź z Bogiem. Przypomina nam, że nawet pośród wyzwań współczesnego życia wiara może być bezpieczną przystanią. Kościół katolicki w swojej mądrości uznaje znaczenie świętych, takich jak święty Ekspedyt, dla wzmacniania duchowości wiernych. Chociaż dokumentacja historyczna dotycząca jego życia jest ograniczona, autentyczność jego pobożności i przypisywanych mu cudów świadczą o jego duchowym znaczeniu. Dla wielu teologów świętych Ekspedyt jest przykładem tego, jak Bóg działa poprzez pozornie zwyczajne postacie, przemieniając je w narzędzia swojej woli. Podobnie jak innych świętych męczenników, jego życie wzywa nas do zastanowienia się nad tym, co jesteśmy gotowi poświęcić dla naszej wiary. Historia Santo Expedito uczy nas także, jak ważna jest odwaga i gotowość. W świecie, w którym ludzie często zwlekają z ważnymi decyzjami, wasza odpowiedź na Boże wezwanie inspiruje nas do działania z przekonaniem i determinacją. Oddanie Santo Expedito przekracza bariery kulturowe i geograficzne, łącząc ludzi na całym świecie siecią modlitwy i wiary. Ołtarze mu poświęcone można znaleźć nie tylko w kościołach, ale także w domach i zakładach pracy, gdzie wierni szukają jego stałej opieki. Ciekawostką w jego ikonografii jest trzymany przez niego krzyż, który symbolizuje jego zwycięstwo nad pokusą i przywiązanie do Chrystusa. Ten element wizualny stanowi potężne przypomnienie, że dzięki wierze możemy pokonać każdą przeszkodę. W Ameryce Łacińskiej, zwłaszcza w Brazylii, Santo Expedito jest postrzegane jako symbol odporności i wiary w czasach przeciwności losu. Jest często wzywany w sytuacjach nadzwyczajnych, od kryzysów rodzinnych po klęski żywiołowe, jednocząc wspólnoty w modlitwie. Dla wielu postać Santo Expedito jest także źródłem motywacji duchowej. Uczy nas, abyśmy nie odkładali decyzji na później i ufali, że Bóg da nam niezbędną siłę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Chociaż jego życie zakończyło się męczeństwem, dziedzictwo Santo Expedito pozostaje żywe przez pokolenia. Jego historia zachęca nas do poszukiwania świętości w swoim życiu, bez względu na okoliczności. Wierzący, którzy zwracają się do Santo Expedito, często zgłaszają wzrost zaufania do Boga i pogody ducha w obliczu trudnych problemów. To wzmacnia znaczenie modlitwy jako środka łączenia się z boskością i odnajdywania spokoju. Santo Expedito jest przede wszystkim przykładem tego, jak łaska Boża może przemienić życie. Pokazuje nam, że nawrócenie to nie tylko chwila, ale codzienne zobowiązanie do naśladowania Chrystusa. Co roku obchody Santo Expedito gromadzą rzesze wiernych z różnych stron świata. Wydarzenia te nie tylko oddają cześć świętemu, ale także wzmacniają wiarę i jedność wśród uczestników. Co ciekawe, Santo Expedito jest także patronem studentów i osób poszukujących pracy, co ukazuje rozległość jego wstawiennictwa. Jest postrzegany jako wzór dyscypliny i wytrwałości, cnót niezbędnych na każdej chrześcijańskiej drodze. W trudnych czasach historia Santo Expedito przypomina nam, że odpowiedź Boga może nadejść w nieoczekiwany sposób. Jego gotowość odpowiadania na prośby swoich wyznawców jest odzwierciedleniem Bożego miłosierdzia, które nigdy nie opuszcza tych, którzy ufają Jego miłości. Nawet w coraz bardziej zsekularyzowanym świecie oddanie Santo Expedito wciąż rośnie. Jego przesłanie nadziei i działania rezonuje z tymi, którzy stoją przed wyzwaniami i niepewnością współczesnego życia. Santo Expedito uczy nas, że nie jest za późno, aby zmienić swoje życie i zbliżyć się do Boga. Jego historia jest zaproszeniem do porzucenia grzechu i życia wiarą w pełni, z odwagą i determinacją. W różnych częściach świata nabożeństwo do Santo Expedito przekazywane jest z pokolenia na pokolenie jako duchowy skarb rodzin i wspólnot. Rodzice uczą swoje dzieci, aby w potrzebie zwracały się do świętego, utrwalając w ich życiu wiarę i przykład męczennika. Uderzającą cechą oddania Santo Expedito jest natychmiastowy wpływ, jaki wielu wierzących odczuwa po modlitwie do niego. Niezależnie od tego, czy jest to rozwiązanie złożonego problemu, czy wewnętrzna odpowiedź pełna pokoju i zaufania, świadectwa wzmacniają wiarę w ich potężne wstawiennictwo. Przesłanie Santo Expedito przemawia szczególnie do młodych ludzi, którzy stoją przed ważnymi wyborami, takimi jak kariera, studia i powołanie. Jego gotowość do odpowiedzi na Boże wezwanie jest inspirującym wzorem dla tych, którzy chcą rozeznać cel swojego życia. W kościołach poświęconych Santo Expedito często można zobaczyć obrazy i posągi przedstawiające jego surową i zdecydowaną postać. Te przestrzenie modlitewne niosą pocieszenie i odnawiają wiarę tym, którzy szukają pomocy świętego, zwłaszcza w najpilniejszych chwilach. We współczesnym kontekście Santo Expedito kojarzy się także z ideą pokonywania trudności i odwagi w obliczu presji życia. Poprzez swoją historię zachęca nas, abyśmy z wiarą stawiali czoła przeciwnościom losu, nie poddając się pokusie strachu i zwlekania.
W krajach takich jak Filipiny nabożeństwo do Santo Expedito obejmuje nie tylko osobiste modlitwy, ale także uroczystości wspólnotowe, które wzmacniają więzi między wiernymi. Jego święto charakteryzuje się specjalnymi mszami, procesjami i publicznymi demonstracjami wiary. Wiele osób zwracających się po raz pierwszy do Santo Expedito jest zaskoczonych, jak szybko otrzymują odpowiedzi na swoje modlitwy. Tworzy to więź zaufania i wdzięczności, która prowadzi do dalszego szerzenia waszego oddania. Postać świętego Ekspedyta przypomina nam, że każdy dzień jest okazją do działania na rzecz dobra, poszukiwania nawrócenia i całkowitego zaufania Bogu. Uczy nas, że wiarę należy przeżywać pilnie i intensywnie, bez zwłoki. W czasach globalnego kryzysu, takich jak wojny i pandemie, nabożeństwo do Santo Expedito staje się jeszcze bardziej aktualne. Jest symbolem nadziei w czasach niepewności, przypomnieniem, że Bóg zawsze działa, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Krzyż, który trzyma Santo Expedito, jest symbolem jego zwycięstwa nad grzechem i strachem. Ona inspiruje nas do niesienia własnego krzyża z odwagą i ufnością, wiedząc, że Bóg nas wspiera w każdej chwili. Wśród świętych czczonych przez Kościół szczególne miejsce ze względu na prostotę swego przesłania zajmuje Santo Expedito. Pokazuje nam, że świętość nie jest czymś odległym, ale celem możliwym dla każdego, kto pokłada ufność w Chrystusie. Męczeństwo Santo Expedito jest wymownym świadectwem jego wierności Bogu. Wolał śmierć od wyrzeczenia się wiary, udowadniając, że miłość do Chrystusa jest warta więcej niż jakiekolwiek bogactwo czy pozycja na tym świecie. Nawet w obliczu tak wielu rozproszeń i trudności nabożeństwo do Santo Expedito przypomina nam, że rozwiązanie naszych trosk możemy znaleźć w Bogu. Twoje wstawiennictwo jest wezwaniem do nieustannej modlitwy i zaufania Panu. Santo Expedito jest często przywoływane przez ludzi stojących w obliczu pozornie nierozwiązywalnych sytuacji. Jego gotowość do odpowiadania na prośby swoich wielbicieli jest świadectwem jego bliskości z Bogiem i współczucia dla cierpiących. W Brazylii kaplice poświęcone Santo Expedito są zwykle miejscami intensywnej pobożności, do których przybywają kolejki wiernych, aby złożyć swoje prośby i podziękowania. Ta scena pokazuje, jak bardzo jego postać jest kochana i szanowana wśród ludzi. Modlitwa do Santo Expedito jest prosta, ale ma ogromną moc. Dzięki temu wierzący składają swoje lęki i troski w ręce Boga, ufając, że On będzie działał na ich korzyść. Święto Santo Expedito, obchodzone dziewiętnastego kwietnia, jest dla wiernych okazją do odnowienia wiary i złożenia dziękczynienia za otrzymane łaski. Jest to moment zjednoczenia i celebracji życia i przykładu świętego. Główne przesłanie Santo Expedito, gotowość odpowiedzi na Boże wezwanie, jest cenną lekcją dla nas wszystkich. Uczy nas, że nie powinniśmy odkładać naszego nawrócenia, ponieważ każda chwila jest okazją do zbliżenia się do Chrystusa.
Wiele osób twierdzi, że modląc się do Santo Expedito, odczuwają wewnętrzny spokój, który pomaga im podejmować trudne decyzje. To duchowe doświadczenie wzmacnia oddanie świętemu i inspiruje wierzących do jeszcze większego zaufania Bogu. Historia Santo Expedito zachęca nas do życia z odwagą i determinacją, stawiając czoła wyzwaniom, mając pewność, że Bóg jest zawsze po naszej stronie. Jego życie jest przykładem tego, jak wiara może przemienić nawet najbardziej niesprzyjające sytuacje. Oddanie Santo Expedito wykracza poza kultury i języki, jednocząc ludzi ze wszystkich części świata w jednej wierze. Jego historia jest świadectwem powszechnej mocy Ewangelii i siły obcowania świętych. Przykład Santo Expedito przypomina nam, że świętość osiąga się poprzez codzienne decyzje naśladowania Chrystusa. Wzywa nas, abyśmy byli mocni w wierze i ufali Bożej opatrzności we wszystkich okolicznościach. W świecie naznaczonym tak dużą niepewnością, Santo Expedito oferuje nam przesłanie nadziei i bezpieczeństwa. Uczy nas, że dzięki wierze można pokonać każdą trudność i znaleźć radość w obecności Boga. Wstawiennictwo Santo Expedito przypomina nam, że nigdy nie jesteśmy sami. Towarzyszy nam w zmaganiach i pomaga znaleźć rozwiązania najbardziej palących wyzwań naszego życia. Dziedzictwo Santo Expedito wciąż rośnie, wpływając na życie milionów ludzi, którzy odnajdują w nim wiernego przyjaciela i potężnego orędownika. Twoja historia jest dowodem na to, że wiara może przenosić góry. Santo Expedito zachęca nas do refleksji nad pilną potrzebą pełnego życia wiarą. Pokazuje nam, że stawiając Boga na pierwszym miejscu, jesteśmy w stanie osiągnąć prawdziwy pokój i szczęście. Dla tych, którzy czują się zagubieni lub zniechęceni, Santo Expedito jest latarnią nadziei. Przypomina nam, że Bóg nigdy nas nie opuszcza i że zawsze jest wyjście, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Przykład Santo Expedito inspiruje nas do odwagi i wierności, ufając, że Bóg będzie nas prowadził w każdych okolicznościach. Jej historia zachęca nas do przeżywania każdego dnia z celem i wiarą. Nabożeństwo do Santo Expedito jest świadectwem siły wiary chrześcijańskiej i obcowania świętych. Uczy nas, że razem możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu i wzrastać w naszej duchowej podróży. Święty Ekspedyto jest czymś więcej niż świętym pilnych spraw. Jest żywym przykładem tego, jak łaska Boża może przemienić życie. Jej historia jest zaproszeniem do podjęcia własnej podróży wiary z odwagą i determinacją. Z każdą modlitwą skierowaną do Santo Expedito odnawiamy naszą ufność w moc Boga i siłę wstawiennictwa świętych. Przypomina nam, że nigdy nie jest za późno, aby szukać nawrócenia i żyć zgodnie z wolą Bożą.
Przykład Santo Expedito wzywa nas do większej zdecydowania w wierze, do odważnego działania i pełnego zaufania opatrzności Bożej. Uczy nas, że prawdziwa siła pochodzi od Boga. Santo Expedito pokazuje nam, że świętość jest powołaniem każdego z nas, niezależnie od okoliczności. Przypomina nam, że dzięki wierze i determinacji możemy pokonać każdą przeszkodę. Jej historia jest świadectwem siły Ewangelii i przemieniającej mocy łaski Bożej. Zachęca nas do życia z wiarą, odwagą i nadzieją, ufając, że Bóg jest zawsze z nami. Dziedzictwo Santo Expedito jest inspiracją dla wszystkich, którzy pragną żyć swoją wiarą w sposób autentyczny i odważny. Uczy nas, że jeśli zaufamy Bogu i szybko odpowiemy na Jego wezwanie, będziemy w stanie dokonać wielkich rzeczy w Jego chwale.